Z całą pewnością i z pełną odpowiedzialnością mogę się przyznać, o czym wszyscy wiedzą, którzy mnie znają, że jestem prawdziwą potteromaniaczką, która dorastała z Harrym Potterem. Czekałam na kolejne tomy. Czytałam go w gimnazjum, czytałam go w liceum, a ostatni tom serii o Harrym Potterze ukazał się, kiedy byłam już na studiach. I w tym czasie zakochałam się w pisarstwie Joanne Rowling. Pozostaje więc pytanie, czy Joanne Rowling publikująca powieści dla dorosłych nadal znajduje miejsce w moim sercu? Zanim trochę Wam o tym opowiem, chciałabym przybliżyć kilka faktów z życia Joanne Rowling, dlatego że chyba w historii całej literatury światowej nie ma drugiej tak spektakularnej i niesamowitej kariery, jak właśnie w przypadku tej pisarki. O, zobaczcie, kto tutaj przyszedł na salony. No pochwal się. No, słodki jestem, tak? To jest Charlie. Charlie nie jest miłośnikiem Harry'ego Pottera. On niewiele czyta, ale trzeba mu to wybaczyć. Tak? Pisząc swoją pierwszą powieść, samotnie wychowywała dziecko. Wcześniej rozwiodła się z mężem i cierpiała także na depresję. To wszystko miało wpływ na jej życie i na pisanie, bo delikatnie mówiąc nie przelewało się. Na początku lat 90. wpadła na pomysł o serii o Harrym Potterze, a kiedy w 95 roku skończyła pierwszy tom, nie mogła znaleźć wydawcy. Ostatecznie książka w niewielkim nakładzie ukazała się 2 lata później, bo w roku 97, a już rok później wykupiono prawa do ekranizacji. W 2007 roku ukazała się ostatnia część serii o Harrym Potterze, natomiast w 2008 roku jej majątek był szacowany na 1,5 miliarda dolarów. Możemy zakładać, że teraz jest dużo większy. W 2012 roku, czyli 6 lat po publikacji ostatniej książki o Harrym Potterze, ukazała się powieść obyczajowa Trafny wybór. Natomiast od 2013 roku ukazuje się seria kryminalna o Cormoranie Strajku, którą Joanne Rowling wydaje pod pseudonimem. Kiedy dowiedziałam się o tym, że Trafny wybór ma zostać opublikowany na rynku polskim, bardzo się podekscytowałam, no bo czekałam na jej powieść 6 lat. Nie wiedziałam nawet, czego się spodziewać i czy w ogóle czegokolwiek się spodziewać. W końcu okazało się, że Trafny wybór się ukaże. Ostrzegano nas, w cudzysłowie oczywiście, że jest to powieść obyczajowa, czyli coś zupełnie innego, no ale mimo wszystko myślałam, okej, Joanne Rowling świetnie pisze, więc to nieważne w jakim gatunku, na pewno pokocham tę książkę całym sercem. Zakupiłam, zasiadłam do lektury i no i cóż, to jest bardzo dobra książka, która dostała na Książkach Zbójeckich bardzo dobrą recenzję, natomiast z biegiem czasu, przez kolejne miesiące, a nawet lata, poczułam mocne uczucie rozczarowania, które właściwie utrzymuje się do dnia dzisiejszego. Trafny wybór to jest bardzo wnikliwa, mocna powieść psychologiczna, obyczajowa, opowiadająca losy mieszkańców pewnego angielskiego miasteczka.
To są historie ludzi, którzy borykają się po prostu z życiem, trudnym życiem, gorzkim, ciężkim. Mamy tutaj politykę, walkę o władzę, mamy zwyczajne życiowe problemy, życiorysy ludzi, których problemy często ciągną na dno. Natomiast nie o fabułę tu chodzi, ale o samo pisarstwo Joanne Rowling, która owszem, zaserwowała nam naprawdę dobrą powieść psychologiczno-obyczajową, ale nie rozdzierającą. Powieść, która nie zaangażowała mnie emocjonalnie, o której po jakimś czasie całkowicie zapomniałam, która nie wywołała mocnych emocji, która nie była nieodkładalna. A właśnie tego spodziewałam się po Joanne Rowling, bo wszystkie poprzednie jej książki po prostu nie pozwalały mi zasnąć. Wydawcy zagraniczni napisali rekomendacje dla tej książki, które myślę są bardzo ciekawe i rzucają światło na sprawę. Mianowicie Publisher Weekly napisał: trudno sobie wyobrazić autora, który byłby bardziej kochany przez swoich czytelników. No właśnie, bardziej kochany, ale za co? Za serię o Harrym Potterze, która była diametralnie inna. Amerykański wydawca napisał: to nie magia, ale czarny humor. No właśnie, bo w pewnym sensie magia znikła. Joanne Rowling całkowicie zmieniła styl. Ona przeobraziła się w zupełnie innego pisarza i właściwie Trafny wybór jest książką, którą mógłby napisać każdy dobry pisarz, każdy, kto ma dobry warsztat, kto włada piórem, kto potrafi stworzyć skomplikowane, nietuzinkowe postacie, tak, które ożywają na kartach książki. Zniechęcona tym, nie sięgnęłam zbyt szybko po kolejne książki Joanne Rowling i tak naprawdę, kiedy w 2013 roku ukazało się Wołanie kukułki, nie poczułam zbyt wielkich emocji. Sięgnęłam niedawno, w zeszłym roku. No i cóż, właściwie jest dokładnie tak samo jak w przypadku Trafnego wyboru. Wołanie kukułki to kryminał napisany niespiesznie, to nie jest porywająca fabuła pełna twistów, niesamowitych zagadek, zwrotów akcji. To nie jest także książka, która angażuje emocjonalnie poprzez swoich bohaterów. Bohaterowie są ciekawi, ale równocześnie w swoim gatunku dosyć przeciętni. Cormoran Strike to jest prywatny detektyw, który otrzymuje zlecenie zbadania sprawy śmierci pewnej supermodelki. Jeden z członków rodziny utrzymuje, że nie zginęła ona śmiercią samobójczą. Cormoran Strike prowadzi więc swoje śledztwo i robi to w taki sposób bardzo życiowy. Joanne Rowling nie pisze kryminału, w którym, tak jak wspominałem, mają być twisty fabularne i niesamowita, zaskakująca zagadka. Nie, ona pokazuje śledztwo od podszewki. Śledztwo, które jest dosyć nudne, bo polega głównie na rozmowie ze świadkami, na wydobywaniu z nich prawdy i na drążeniu skały tak długo, aż w końcu ktoś pęknie i powie, co tak naprawdę się wydarzyło.
Czy Wołanie kukułki rozczarowuje? Na poziomie powieści kryminalnych niekoniecznie, natomiast rozczarowuje na pewno mnie jako czytelniczkę Joanne Rowling, która miała nadzieję, że powróci znów ten niesamowicie angażujący styl, który sprawia, że przez książkę nie można iść spać, bo tak bardzo chcemy dowiedzieć się, jaki jest finał tej historii. Sam Cormoran Strike jest na pewno postacią charakterystyczną, ale też gatunkowo nie jest wyróżniający się, nie jest wybitny, nie jest na tyle niesamowity, aby go zapamiętać. Joanne Rowling osiągnęła wszystko, co mogła osiągnąć jako pisarka. Teraz może robić to, co jej się podoba i robi to dokładnie w taki sposób, jaki chce. Pisze dobrze, warsztatowo, to jest nadal jakość, ale zupełnie inna jakość. Dla mnie, jako czytelniczki Harry'ego Pottera, to już nie jest ta sama pisarka i dlatego moje serce za nią nie podąża. Natomiast uważam, że Joanne Rowling w pewnym sensie nie jest mnie jako czytelniczce nic winna, bo spełniła swoją obietnicę. Napisała Harry'ego Pottera, zamknęła tą serię i zrobiła to w sposób doskonały. Ostatnia część serii o Harrym Potterze spełnia wszystkie moje oczekiwania, zadowala mnie w pełni. Oczywiście tęsknota za tymi bohaterami, tęsknota za uniwersum Harry'ego Pottera będzie we mnie zawsze. I kto wie, może Joanne Rowling zdecyduje się kiedyś powrócić do tego gatunku, w którym była doskonała i absolutnie niedościgniona. Na ten moment, jeżeli jesteście tymi osobami, które nigdy nie potrafiły pojąć fenomenu Harry'ego Pottera, sięgnijcie po dorosłe książki Joanne Rowling. Zdziwicie się i być może stanie się to jedna z waszych ulubionych pisarek.